Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście z Brawl Stars. Tym razem otworzymy sobie na pewno darmowe prezenty, które mamy w sklepie, ponieważ no słuchajcie, trochę się tego nazbierało od ostatniego odcinka. Mamy oczywiście tutaj nowe skinki również. Ten skin całkiem spoko moim zdaniem, a ten naprawdę to jest jeden z lepszych skinów, jakie chyba były, no może nie w Brawl Stars, ale myślę, że świąteczne, no to to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry skin. No oczywiście nie jest on aktualnie przeceniony, ponieważ jest on nowy, ale na pewno za rok czy za 2 lata opłacałoby się z pewnością coś takiego kupić. Mamy oczywiście powrót starych skinów, mamy tutaj Jackie, mamy oczywiście Griffa, mamy Tika, także no te skiny też są bardzo fajne. Jest oczywiście Stu i również mamy Franka. No ten Frank może nie jest jakimś moim ulubieńcem w sumie z tych, ale też nie jest jakiś najgorszy. Oczywiście oprócz tych skinów musicie pamiętać, że ja mam też niektóre kupione, więc prawdopodobnie taki Gale też jest przeceniony, taki Bo również pewnie jest przeceniony, no i ten Spike też pewnie jest na przecenie, tylko że ja ich nie widzę, bo po prostu już posiadam te skinki. Tutaj oprócz tych skinów, z tego co pamiętam, były jeszcze te nowe. Właśnie, była ta Nita i Dynamike, które miały po prostu nowego skina zmienionego, ale już tego nie ma w sklepie, nie wiem dlaczego. Skupmy się na świętach z Brawl Stars i darmowych prezentach, ponieważ mamy tutaj jeden pierwszy tutaj prezent. Jest to taka świnka, oczywiście z Toy Story, czwarty dzień. Teraz mamy dzień piąty, no i w dniu piątym mamy darmowy prezent. I jeśli chodzi o taki właśnie darmowy, losowy prezent, to w tym momencie na ekranie widzicie kod QR, który po zeskanowaniu da wam właśnie 3 takie losowe prezenty zupełnie za darmo. A jeśli nie umiecie zeskanować tego kodu, to link w opisie właśnie do tych 3 losowych prezentów również zostawiam. Także ja tutaj no nie będę otwierał ich, bo jeszcze tego nie mam, jak to nagrywam, ale wy już możecie oczywiście sobie to odebrać, a tymczasem ja sobie wejdę w ten prezencik i uwaga, czy tym razem będzie coś lepszego? Okej, mamy bardzo rzadki, więc spoko. Epicki. Ej, dawaj mityka, please, please, please. No nie, ale mamy epic. Aha, i tylko emotka. <laughs> Dobra, myślałem, że coś lepszego z epika. Okej, dzień szósty. Tutaj mamy ikonkę takiego rekina kowbojskiego, spoko. No i mamy jeszcze dwa prezenciki. Kolejny losowy prezent. Pamiętajcie, użyjcie sobie kodu QR, żeby właśnie 3 takie prezenty dostać. No ja niestety tutaj dostałem bardzo słabe rzeczy. No i na końcu mamy jeszcze dzień ósmy. Dzisiaj odbieram. No i mamy tego dinozaura. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale wiem o co chodzi. No i zobaczmy, co tutaj jeszcze nam zostało.
No, w sumie już dosyć zbliżamy się, co nie? Zbliżamy się do tych dropów. One są tutaj chyba takie najlepsze. No oczywiście nie licząc postaci Baza Astrala, co nie? No właśnie. Jeszcze w karneciku mamy tutaj jakieś zdobyte, mamy jakieś dropy, ok, bardzo rzadki, no to niezbyt dobrze. Lećmy z następnym dropem, no tutaj niestety też nie najlepiej, 1000 monet, spoczko i kolejny drop, no bardzo rzadki, więc trochę średnio, a tutaj już dalej mam tylko i wyłącznie kredyty. No widzicie, jestem praktycznie w połowie karnetu, nie idzie mi to zbyt szybko, bo 2 tygodnie do końca sezonu, trochę misji porobiłem, ale tutaj większość misji też jest właśnie w sumie z tego karnetu zadymiarskiego, którego ja w tym sezonie zdecydowałem się nie kupować, ponieważ ten skin moim zdaniem jest, no, nie jest moim ulubionym skinem, słuchajcie, no po prostu jakoś tak uważam, że ten skin nie jest jakiś mocny, no ale okej. Wejdźmy może sobie na rankedy, bo tutaj którą mamy, okej, no też nie jest na rankedach za dobrze, tu by się przydało chociaż tego diamencika dobić, no ale wejdziemy sobie na rankingowe i zagramy oczywiście najnowszym zadymiarzem Shade'em, ponieważ bazem, jak wiadomo, nie da się grać, więc weźmy sobie Shade'a, cyk, ok, jeszcze sprawdzimy, no rzeczywiście, czyli nie zmienili tego i dalej bazem Astralem nie możemy na rankingowych grać. No a jak sobie czekamy już tutaj w lobby, to ja jeszcze przypominam wam, żebyście użyli oczywiście tego linku w opisie albo kodu QR, który wcześniej się pojawił, żeby dostać zupełnie za darmo te prezenty. Mam nadzieję, że wam się trochę lepiej poszczęści. No ja niby dostałem epickiego, no ale jednak była to tylko i wyłącznie emotka, więc w sumie nic jakiegoś nadzwyczajnego, ale dam najlepiej w sumie jakieś skinki, by sobie wydropić. No ale już skupmy się tutaj, skupmy się, prawie porobiłem tą Bellę. Ojojoj, Mortisik, pomogła mi ta Ems, bo bym nie dał rady chyba. No i została Belle ostatnia, którą ja prawie porobiłem, ale się nie udało. Więc ona już powinna... Dobra, tak to zrobimy. Cyk. Ona nie wie, co się dzieje, jak ja w ścianę sobie wszedłem. Nie no, Shade naprawdę, naprawdę Shade jest bardzo, bardzo mocną postacią. On chyba dalej jest, no dalej jest bardzo dobry. To tutaj się niewiele zmieniło, jeśli o to chodzi. Jak ja tak dostałem? Co to było? Aha, to się odbiło chyba. Oj, zmarnowałem teraz atak. No niestety. Wbijamy w tą Belle. No czy ja mogę? No jest 1 na 1. Dawaj, Mortisik. Nie no, co ty robisz, Mortis? Że ty się tak dajesz obijać? Tak nie może być, tak nie może być. Dawaj, Mortis, dawaj. No podjeżdżaj. Tu nie ma na co czekać. Ej, no o co chodzi? Czemu mój Mortis cały czas wchodzi w tej, we w tej i co chwilę obrywa od niej? O co chodzi? No, podjazd. Nie. Nie. Dobra, to jest GG, bo on jest oznaczony. Jak on teraz nie wleci... Nie no, co jest? Co on robi? Ty, on troluje grę, czy o co tu chodzi?
Aha, no i mega. Nie no, mówiłem, że to już jest RIP. Mówiłem, bo on, no nie wiem, co on zrobił w sumie. To było mega dziwne. Zagranie było dosyć średnie chyba. No, szczególnie na to, że to był Mortis. Dobra, on mnie tutaj próbuje atakować. Okej, teraz się udało. Teraz się udało, tutaj bardziej się skupiliśmy, no i mamy winka, więc bardzo fajnie, że Shade'ikiem udało się wygrać. No, jeśli chodzi o Shade'a, to w sumie mam na nim tylko 59 pucharków. No niezbyt dużo. A jeśli chodzi o Baza Astrala, to jest tutaj 377. Więc już niedużo brakuje do tutaj tej skrzyneczki za 400. Więc myślę, że spoko. No, czy byłbym w stanie wbić 1000? Pewnie tak, ale musiałbym trochę więcej jednak grać i nie wiem, czy jest sens tutaj tego wbijać, bo po prostu wydaje mi się, że nawet nie zdążę, bo zostały tylko 2 tygodnie. Teraz mamy taki okres świąteczny, potem jest okres Nowego Roku, no i po prostu chyba nie będę miał kiedy wbić niestety 1000, no ale postaram się jak najwięcej po prostu dobić tych pucharków. A tymczasem zaczynamy sobie kolejną gierkę, tym razem wylosował się Gem Grab, więc no to nie jest jeden z moich ulubionych trybów. Może nie jakoś mega zły, ale też jakiś najlepszy nie jest. Czy ja mogę w ogóle oddawać ataki? Czemu ja nie umiem oddawać ataków? O co chodzi? Nie no mogę, ale jakieś to... Wydawało mi się to zlagowane strasznie. Nie wiem, czy ja mam lagi, czy o co chodzi. Że ja jakby w ogóle <laughs> nie nadążam ataku oddawać. Nie wiem, co jest grane. Ej, no lagi są jak nic. No co jest? Klikam. Ej, nie oddaję ataków. Autentycznie. Ej, nie mogę oddawać ataków. Ej, autoatak nie działa? Czy co jest grane tutaj? No klika ten autoatak, ale to tak... Nie wiem. No klikaj tym autoatakiem. Ale mi wjechał ten Daryl. No i nie, no zabrał mi wszystkie te. Dobra, tyle. Ej, wydaje mi się, że są jakieś ściny. Tutaj coś jest nie tak z tym brawlem. No i czemu mi tutaj zaatakowało? Dawaj ją. Dobra, mamy to. 6 gemów, 6 do 6 jest aktualnie, więc jest no remis tak naprawdę. Ja bym sobie tam podleciał. Dobra, lecę. Lec, lec. No nie, ten Daryl ma tak mało. Dobra, niszczymy go. Aha, skończył mi się ult aktualnie. Super, super. Ej, no nie umiem atakować, o co tu chodzi? Czy ten gościu nie dostaje ataków? No czy ja mogę atakować? Dobra, mamy 12. Ucieczka. Ucieczka tutaj. Przy spawnie sobie będziemy siedzieć. Ja tego ziomka... A, gościu to w ogóle tam poleciał. Myślałem, że tutaj do mnie przyleci. Niszczymy cię.
Oj, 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 jeszcze bym padł, ale dobra. Fajnie, że mamy tą ucieczkę jednak tutaj, no pomogło to. 7, 7, dostaliśmy 7 fragów, więc spoko. O, i mityczny? Dobra, na zakończenie mityczny, bardzo fajnie. Uwaga, i co wyleci? Nie no, emotka do Berego. To jest dzień wylatywania emotek. Poprzednio z prezentu, teraz ze Stardropów. Masakra z tymi emotkami. No ale to by było w sumie na tyle w tym filmie. Widzimy się w następnym filmie, w którym oczywiście wyniki losowania na tego oto tutaj skinka do Penny. Już wam pokażę, żebyście oczywiście wiedzieli. Chodzi o tego skina. W następnym filmie już będą wyniki. Także już w kolejnym odcinku będziecie wiedzieć, kto jednego takiego skinka wygra.